Cześć, z tej strony Ania. Witam Was serdecznie w podcaście Rodzicielskie Polecajki. Chyba muszę sobie nagrać jakiś jeden uniwersalny wstęp, może z jakąś melodyjką, żeby cały czas nie powtarzać tego samego za każdym razem. W lutym Bobas skończył siedem miesięcy, więc już przekroczyliśmy tą magiczną datę sześciu miesięcy, weszliśmy w siódmy, ósmy miesiąc i w związku z tym wybraliśmy się na wizytę do osteopaty. A to dlatego, że jak chodziliśmy kilka razy, jak syn był młody, młody, mały, <laughs> jak tam miał, nie wiem, dwa trzy miesiące, jak chodziliśmy, to wtedy wszystko już było okej i osteopata powiedział, żeby właśnie po szóstym miesiącu przyjść. I tak też zrobiliśmy. Więc zbadał go od stóp do głów, tam pytał o, o różne jakieś zachowania, zrobił mu test, to chyba metodą Wojdy się robi. No i wyszło, że wszystko jest okej, ale dał nam dużo, dużo porad, na co zwrócić uwagę. Na przykład jakie odruchy powinny już zanikać powoli, na co zwrócić uwagę. Jak też wspomagać go, żeby na przykład, nie wiem, zaczął raczkować, jakie ćwiczenia możemy ewentualnie z nim robić, więc takie były, wiecie, rzeczy dodatkowe, ale które będą wspomagać jego rozwój. I umówiliśmy się, że przyjdziemy, z tego co pamiętam, jakoś w dziewiątym miesiącu znowu na, na taką kontrolę. Wiecie co? To nie jest tak, że my, że my koniecznie musieliśmy tam przyjść. Były jakieś tam rzeczy, które może troszeczkę mnie zaniepokoiły, ale to też, to też nie było tak, że już koniecznie chciałam gdzieś to z kimś konsultować. Ja po prostu chciałam już sprawdzić, czy na pewno wszystko jest okej. Skoro osteopata już go zna, wie też jak, jak, nie wiem, jak wyglądał, jakie miał problemy kilka miesięcy temu, wie jak jest teraz. I tak, żeby zachować, wiecie, ciągłość tego wszystkiego, po prostu wolę pójść na tą wizytę niż, nie wiem, kupić mu jakąś drogą zabawkę za tą samą kwotę, bo jednak no my w dorosłym życiu wiele, wiele osób z nas ma problemy teraz z kręgosłupem i często to właśnie jest, to są problemy od małego, że gdzieś tam jakieś rzeczy były zaniedbane. Wiecie, też była inna, inna wiedza wtedy. Także no, będziemy chodzić cały czas do osteopaty, w sensie no tak często jak nam będzie to zalecał i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, czy Bobas faktycznie później jak będzie starszy, to nie będzie miał problemów z kręgosłupem. Ale u nas też jeszcze gdzieś tam są skłonności do tej asymetrii, wiecie, to też nie jest tak, że jest idealnie. No zobaczymy. Dalej kontynuujemy rozszerzanie diety. I słuchajcie, to jest, to jest coś, na co tak bardzo czekałam. Tak bardzo czekałam, że będziemy sobie razem jeść śniadanka, będę gotować jakieś placuszki, nie wiadomo co. Jezu, i tak, tak bardzo mi to daje w kość, że sobie nie wyobrażacie. I to nie dlatego, że młody nie chce jeść, bo chce jeść i on naprawdę po prostu tak pięknie zajada, że aż jestem w szoku. I to chyba jest zasługa B L W, bo ja po prostu do niczego go w ogóle nie zmuszałam, tylko tak no, no od początku po prostu kładłam przed nim i on tak stopniowo, wiecie, nabywał zainteresowania tym, więc teraz je napra- naprawdę super. Tylko jest tak, że jak daję mu jakąś nową rzecz, to zawsze robi taką minę, taką, mm, taką skwaszoną, jakby nie nie smakowało mu, ale je dalej, je, je, je i już za drugim razem jak to dostanie, to już jest okej, bo już zna ten smak, więc jakiś taki jest Trochę skwaszony na nowości, ale też je zjada. Więc no mówię, póki co nie ma z tym żadnych problemów. Problemami są cały czas te alergie, o których już w poprzednich odcinkach opowiadałam. I słuchajcie, poszliśmy do, do innego alergologa teraz, bo, bo tamten poprzedni no, nie spodobał mi się, bo powiedział, że no obserwować i zobaczymy. I tak jakby, wiecie, ja nie mam zielonego pojęcia, co mam robić, a ten mi mówi obserwować, no i zobaczymy. A wiecie, dziecko ma całą buzię w takich czerwonych plamach, to, to jego też piecze, tak jakby on się z tym męczy, ulewa strasznie, wszystko mamy cały czas brudne, trzeba wycierać, no po prostu wiecie, no brzuszek go boli, przy jedzeniu też widać, jak, jak karmię go piersią, to wtedy jak, jak ma właśnie pogorszenie alergii, to, to, to widać, że go po prostu skręca z bólu ten brzuszek. No i wiecie, no i obserwować. Dostaliśmy też wyniki tych testów alergicznych, które robiliśmy poprzednim razem. No i na mleko nic nie wyszło, chociaż na mleko ma na bank, tak jakby to, to ja tego nawet nie kwestionuję. Ma tu, nie wiem, jak to się nazywa, skazę białkową czy coś takiego, no ale może być tak, że po prostu nie wyjdzie, bo dawno nie miał do czynienia z tym alergenem. A na jajko wyszło delikatnie na owu, coś tam, to jest <laughs> składnik y, białka jajka. Więc poszliśmy do innej pani alergolog, też w Medicoverze, no i słuchajcie, to była zupełnie inna wizyta. Tak jakby, no strategia jest taka, że zaczęliśmy rozszerzanie diety od nowa. I po prostu takim starym trybem, czyli jedna rzecz na, na trzy dni i na początku malutko, później coraz więcej i, i obserwować po prostu. I zeszyt, i mam, wiecie, zeszyt, w którym zapisuję wszystkie posiłki, godziny, wszystkie objawy, jakie miał, no przeróżne rzeczy też, co ja mam aktualnie odstawione. Także, a, bo tak, słuchajcie, bo moja dieta to jest teraz uhuhu, czego ja nie jem. Oprócz yy, rzeczy mlecznych, tak jak wcześniej, nie jem jeszcze jajka, przez to, że mu to jajko wyszło. Chociaż żółtko już właśnie rozszerzaliśmy żółtko ostatnio i żółtko przeszło, więc ja też już żółtko mogę jeść. Nie jem orzechów, nie jem cytrusów, nie jem kakao. Chyba to tyle, już nie pamiętam, wiecie? Mam to zapisane i tak jakby już, wiecie, już wiem, jakie produkty mogę jeść. Soi jeszcze nie jem, tak, to jeszcze soi jeszcze nie jem, to jest, to jest też duża rzecz. I tak naprawdę, no, alergolog mi powiedziała, też z dietetykiem klinicznym to, to konsultowałam, że ja mam mieć rozszerzoną dietę razem z nim. To znaczy, że ja z tych rzeczy na razie, nie wiem, czy powiedziałam, że orzechu, orzechów też nie jem. <laughs> Ja z tych rzeczy na razie, no, nie będę sobie tak jakby wprowadzać sama i patrzeć po nim, bo ważniejsze takiego priorytetem dla nas teraz jest rozszerzanie diety mojemu synowi. Także teraz wiecie, zanim ja zacznę coś więcej jeść, to najpierw on musi tak jakby przejść to. Także no, no czekamy. A wiecie, ja też teraz wybieram dla niego też, o, oczywiście konsultowane ze specjalistami, ale wybieram dla niego takie rzeczy, które są najbardziej bogate w żelazo, bo byliśmy na pobieraniu krwi I tej anemii już prawie nie ma. W sensie jeszcze troszeczkę jest, ale już prawie nie ma. I tak samo pediatra powiedziała, że odstawiamy żelazo i skupiamy się na rozszerzeniu diety, więc ja po prostu bardzo zwracam uwagę na to, jakie rzeczy mu podaję, żeby po prostu jak najwięcej żelaza mu z jedzeniem dostarczyć. Czyli na przykład je właśnie te żółtko jajka, je wieprzowinę, no wiecie, tak patrzę, patrzę na, na, na to wszystko po prostu pod tym kątem. I to jest tak, że, że raz na coś przechodzi, raz nie przechodzi. Jak na przykład, nie wiem, dynię. Słuchajcie, dałam mu dynię i po prostu, no, no było źle. Tak jakby pierwszego dnia jeszcze nie, nie była jakaś masakra, ale już po dwóch, trzech dniach, no to już znowu takie ulewanie ostre, cała buzia czerwona, aż miał takie, po prostu jeszcze ranki mu się na tej buzi robiły i brzuszek go cały czas bolał, no bardzo smutne to było. I właśnie wtedy poszliśmy na to pobieranie krwi, to jakoś przypadkiem się zbiegło y, czasowo. I wyszedł mu jeszcze tam w krwi skład, taki y, składnik krwi, nie wiem jak to się mówi. <laughs> Taki parametr z krwi wyszedł mu, który właśnie świadczy o alergii, że wcześniej nie był podwyższony, a teraz jak poszliśmy właśnie po zjedzeniu tej dyni, no to wyszedł sporo podwyższony, więc zostaliśmy też skierowani do alergologa na N F Z, tylko wiecie, no za półtora roku <laughs> może się dostaniemy. Nie no, muszę się zapisać, czy siebie, syna muszę zapisać. Także no wesoło mamy po prostu, więc to, to no długo potrwa to u nas to wszystko. Może gdzieś tam później będziemy już mogli po dwa produkty wprowadzać, ale no póki co, wiecie, ta lista jest uboga, on ma już prawie siedem i pół miesiąca. I no bo nagrywam to już tam na początku marca. On ma już siedem i pół miesiąca, lista jest dalej krótka, no ale wiecie, no wydziwiam, kombinuję to, co mogę, to, to, to tam, wiecie, staram się jakieś struktury zmieniać tego jedzenia, które, które już ma wprowadzone, które wiem, że jest okej. Dzisiaj na przykład takie zrobiłam pieczone ziemniaczki, takie ala fryteczki, ale ze skórką, że, bo skórka ma dużo żelaza od ziemniaka i właśnie w oleju rzepakowym, do tego jeszcze inne tam warzywka. No i też zajadał się bardzo, aż dokładkę chciał, ale no strasznie jest to dla mnie tak jakby, teraz już nie, wiecie, już, już jestem w takim miejscu, że już trochę sobie to poukładałam w głowie, też wiem, bo widzę też, że on ma alergię na pewno jeszcze jakąś kontaktową, że tak jakby sama buzia podrażniona nie jest wskaźnikiem, że to od jedzenia, bo on potrafi na przykład wytarzać się w naszej pościeli, albo jak byliśmy na noszeniu nosideł, na mierzeniu nosideł, jak byliśmy, to też mu się mocno buzia zaogniła, więc to też, to też nie jest tak, że jak tylko na buzi mu się pogarsza, to od razu, że o, już odstawiamy to jedzenie. Nie, nie, nie. Też znalazłam taką właśnie fajną dietetyk, Katarzynę Zielińska. Ona ma bloga i właśnie też e, ze skupieniem na to, na alergię i na dietę właśnie eliminacyjną u mamy, czyli tak jak jest u nas. I bardzo fajnie opisuje cały ten proces. To było bardzo spójne z tym, co powiedziała mi alergolog, ale wiecie, ta wizyta nie była długa, a ja pytań miałam miliony. Także wyszłam, wyszłam po prostu tak jakby z tej wizyty u alergologa zadowolona, ale dalej tak jakby nie czułam tej pewności. W ogóle no strasznie jest to dla mnie takie nieprzyjemne, że nie wiem w stu procentach, co ja mam robić. I, i to, to, to tak bardzo mnie mm, frustruje i tak No strasznie nie lubię tego uczucia i właśnie to rozszerzanie diety mocno się z tym wiąże. Czyli niby fajnie, ale <laughs> nie fajnie. Ale mówię, już troszeczkę mam to pod kontrolą, także no mm, idziemy do przodu, jakaś ta lista produktów jest. Teraz znowu jemy dwa posiłki dziennie, bo tam kaszę jaglaną wprowadziliśmy, więc na śniadanie jest ta kasza. A może niedługo do trzech posiłków przejdziemy, bo ja widzę, że on bardzo chętnie je i po prostu no, no można by już było do tych trzech posiłków przejść, ale póki co no lista tych produktów jest krótka, no i też nie chce mi się tak, wiecie, podawać mu w kółko tego samego. Z takich nowych rzeczy w tym miesiącu to wróciłam nareszcie na jogę. Ja, słuchajcie, na jogę zaczęłam chodzić, jak wystąpił u nas ten problem z niepłodnością i tak, wiecie, zaczęłam bardziej dbać o siebie. I szukałam jakichś tam zajęć sportowych, jakoś tak nigdy nie mogłam znaleźć czegoś takiego dla siebie, żeby długo na to chodzić. I trafiłam na taką jogę, to jest niedaleko mnie w Pęcicach, takie, nie wiem, jak to się nazywa, studio jogi. Super jest, że jest na multisporta, troszkę tam się dopłaca, ale jednak no bardzo korzystnie to wychodzi, jak ktoś ma multisporta. I zaczęłam chodzić tam na zajęcia, już w pewnym momencie dwa razy w tygodniu chodziłam, takie wieczorne zajęcia. To jest taka joga bardziej spokojna, to jest nawet joga kręgosłupa, jedne zajęcia to były tak terapia jogą, więc wiecie, to nie były takie zajęcia, gdzie się mogłam mocno spocić, ale za to bardzo dobrze robiły dla moich pleców na pewno, że to czułam wielką różnicę, jak chodziłam na zajęcia, jak nie chodziłam. No i strasznie mi się to spodobało. Naprawdę wkręciłam się i po prostu chodziłam tam zawsze z przyjemnością i, i było ekstra. No i właśnie później w ciąży chodziłam. No i skończyłam tak mniej więcej miesiąc przed porodem. I wróciłam dopiero teraz, czyli miałam osiem miesięcy przerwy. I wiecie co, nie było tak źle, w sensie no mam jakieś tam większe ograniczenia w ciele, ale też tak jakoś jestem po, po porodzie chyba, po tej ciąży, taka bardziej świadoma swojego ciała, wiecie, i taka nawet bardziej dumna z niego. Jakoś tak inaczej, inaczej to w głowie teraz wszystko wygląda, ale wydaje mi się, że, że na plus. I jak pojechałam na te zajęcia, to tak siedziałam już na tej macie, już zaraz mieliśmy zaczynać i słuchajcie, poczułam taki, taki przebłysk, że to wszystko wróci do normy, że jeszcze będzie tak jakby, że będę miała tą przestrzeń dla siebie w życiu. I tak, tak, no nie wiem, tak poczułam się dobrze, tak no nostalgicznie. No i po tych zajęciach już sobie wchodzę do samochodu, taka wiecie, odprężona, zrelaksowana, no bardzo mi to na głowę dobrze zrobiło, no i na plecy też. No i odpalam kamerkę, bo tak, to, był tak, to była akurat godzina, kiedy mąż miał syna właśnie spać położyć w trakcie moich zajęć, więc tak odpalając tą kamerkę, bo zdalnie ją mogę odpalić, spodziewałam się, że no zobaczę śpiącego Bobasa.
No nie, łóżeczko było puste. Odpaliłam dźwięk, a tam taki płacz. O Jezus Maria, jak mi po prostu od razu sercu zakłuło. No, zrobiło mi się bardzo przykro, że, że, że coś tam jest nie, nie do końca, że Bobas nie chce spać. I wiecie, wracałam do domu już taka cała w nerwach, żeby szybciej. No i przybiegłam, biegłam do domu, tam od razu oczywiście cycka i na cycku zasnął, no. Także, wiecie, mąż też wykończony, bo mówi, że walczył z nim z godzinę, nie chciał, nie chciał zasnąć. No i strasznie mnie to dobiło wtedy, bo wiecie, tak poczułam się strasznie dobrze na tej jodze, a, a tu taka, taka przygoda, ale ustaliliśmy wspólnie, że, że nie, że nie rezygnuję z tych zajęć, że po prostu jakoś inaczej mąż spróbuje. W ogóle mam też problem z mlekiem modyfikowanym, w sensie, bo on wtedy miał dać mu to mleko, ale nawet nie, nie dotarli do elementu tak jakby jedzenia, no bo on nie zdążył jeszcze pójść spać, więc też nie zdążył się obudzić na jedzenie, więc tak wiecie, nie udało się przetestować. Ale my też e, mieliśmy mleko dla alergików. Takie, nie jakieś takie hard, dla hardkorowych alergików, tylko jakieś tam, nie wiem, to są jakieś takie stopnie tych, tych mlek modyfikowanych. No z myślą, żeby właśnie dawać mu, jak ja gdzieś będę wychodzić po prostu, bo on, on lubi te, te jakieś e, inne rzeczy i tak jakby to nie jest tak, że nie chce jeść butelki, bo on chętnie. Ale tak metodą dedukcji doszliśmy do tego, że to mleko też na niego dobrze nie działa. No jak rozmawiałam z naszą pediatrą, to ona powiedziała, że te kolejne mleko to już jest takie hardkorowe, że to już, no że ona by mu nie dawała go, że to już jest takie, taka ta mieszanka jest, no nie wiem, nie, nie była do tego przekonana. Więc jeszcze spróbujemy z mlekiem kozim. I właśnie w tym miesiącu będziemy próbować, bo jak mleko kozie też, też źle zareaguje, no to będę musiała wrócić do laktatora, a już po prostu nie mogę na niego patrzeć, już go schowałam, już po prostu nie chcę, <laughs> nie chcę tego odciągać, tak tego nie lubię. Już się tak z nim pożegnałam, już, no niestety, no zobaczymy. Jak nie, no to jeszcze te kilka miesięcy jakoś no będę odciągać, no bo później już on tego mleka, mam nadzieję, nie będzie tak potrzebował. Także no, zobaczymy. Ale tak, mleko kozie. I też jeszcze taki protip. Jak chcecie spróbować, to to mleko Capricare, to mleko kozie, tylko dwójkę, czyli właśnie od, od sześciu miesięcy. Można napisać do nich na Facebooku i oni mają cały taki jakby proces i wysyłają darmowe próbki. Wtedy dostajecie dwie saszetki, czyli tak jakby dwie porcje tego mleka modyfikowanego, więc można sobie spróbować, czy w ogóle wasz bobas będzie chciał to jeść. To, to spoko opcja. Ten miesiąc, luty, był też dla mnie dosyć ciężki pod kątem spania, bo coś ewidentnie się zepsuło. Już to spanie było tak znowu nieźle, okej, tam budził się dwa, trzy razy w nocy, ale coś popsuło się tak, że przez jakieś, nie wiem, dwa czy trzy tygodnie może, może nawet więcej, już wiecie, pogubiłam się w, w liczeniu, budził się w nocy co godzinę. Serio, po prostu co godzinę i to nie było tak, że nie wiem, smoczek mu podać, chwilę polulać, nic nie działało, po prostu nic nie działało, to musiał być cycek, to musiało być mleko, no po prostu I nie wiem, on tyle jadł, że po prostu ja nie wiem, gdzie się to mieściło, bo on co godzinę jadł, jadł, jadł. Oczywiście zaczęły nam znowu pieluchy przeciekać. Zaczęłam testować jakieś inne. No w końcu zatrzymaliśmy się na tych pampersach, pampersa na noc. I one tam jeszcze no, no dawały radę. Ale jak tak wstawał co godzinę, no to, to, to też jeszcze już bywały wycieki. No bo wiecie, on cały czas jadł. I tak spodziewałam się, że to jest z tym związane. I teraz chyba już wiem, wiem na pewno, że to jest z tym związane, bo on też w tym samym czasie nabył bardzo dużo nowych umiejętności. To znaczy zaczął pełzać, zaczął wchodzić w czworaki i tak się bujać na nich i zaczął też gaworzyć. I to mniej więcej wszystko było w jednym, w jednym czasie. On też, to są, wiecie, to są takie najbardziej widoczne rzeczy, ale tak on też zaczął, wiecie, tak ogarniać trochę bardziej, że na przykład jak coś było w jednym miejscu, to później znowu szukał tej samej rzeczy w tym miejscu. Tak, no, no dużo się zmieniło. Więc wydaje mi się, że to wszystko było związane właśnie, te, ten brak snu, te wstawanie nocne, było związane po prostu z tym rozwojem. No wiecie, podejrzewałam jeszcze zęby, ale nie, dalej, <laughs> dalej u nas nic nie ma. Więc tym razem wydaje mi się, że to był jakiś, nie wiem, właśnie skok rozwojowy albo po prostu te nowe umiejętności. No i też urósł, też mocno urósł w pewnym momencie tak, że te body, które były wszystkie takie luźnawe, no bo jakoś tak wolę te luźnawe zakładać, to zaczęły być ciasne, więc muszę się zabrać i gdzieś tam większe rozmiary powyjmować. Także jeżeli wasz bobas y, zawsze w miarę ładnie spał i nagle ma jakiś taki duży kryzys, to jest szansa, że to przejdzie. No u nas dzisiaj odpukać, no było dobrze, bo dwa razy tylko spa- wstał w nocy. No i to jest duża różnica. Ja dzisiaj po prostu mam tyle energii <laughs> dzięki temu, że wow. Jestem w szoku, że po prostu tak można żyć, <laughs> bo już byłam naprawdę wymęczona tym. I tak jakby no, no nikt nie mógł mi w tym pomóc. Nawet to też kolejny temat, bo mm, byliśmy u moich rodziców, to znaczy ja i mój syn, bo mój mąż wyjechał w delegację z pracy. E, cały tydzień roboczy go nie było, więc no my pojechaliśmy do moich rodziców. I tam spanie, no to była masakra. Wiecie, ja tam ogólnie miałam jak na wczasach all inclusive. To znaczy, no, mój tato ma taką pracę, że on y, dużo jest w domu w dzień, więc, więc wiecie, to nie było tak, nigdy nie byłam sama z Bobasem, więc tak jakby był mój tato, który też dużo się tam z nim bawi, zajmuje, w ogóle na spacery z nim chodził codziennie, później wracała po południu moja mama, ona też gotowała nam, no po prostu full wypas. I ja tam po prostu byłam tak zrelaksowana, że hej, chodziłam sobie po szmateksach, po Lidlu, no same super rzeczy. No ale jednak noce. Nie dość, że nie chciał zasypiać na noc i, i to też było dużo, dużo płaczu, no tak jakby już, nie wiem, moja mama na niego w jakiś tam sposób w pewnym momencie znalazła i go usypiała. No ale wiecie, cała noc było pobudka i cały czas jedzenie. No i tak jakby każdej nocy praktycznie spał już ze mną, no bo ja już po prostu nie dałam rady wstawać co chwilę do niego. I wiecie, no i budziłam się taka połamana, zmęczona, więc było fajnie, ale no te noce popsuły cały efekt. Chociaż i tak, no wypoczęłam tak trochę mentalnie, że tak powiem, że jednak gdzieś ten dzień byłam mocno odciążona. Nie byliśmy tylko we dwójkę, można było z kimś porozmawiać, dorosłym. <laughs> I tak, bardzo miło wspominam ten wyjazd. W lutym też skończyliśmy tak jakby pierwszy cykl basenu i rozpoczęliśmy drugi. Po tym pierwszym cyklu mąż już, bo tylko już mąż z nim chodził, ja już to w ogóle przestałam to robić. Oni sobie tam, wiecie, mają taki męski wypad. No i mąż powiedział, że już ten, dostali dyplom i, i syn sobie właśnie mógł wybrać w nagrodę zabawkę i wiecie, on sam ją wybrał. I po prostu jest taki plastikowy dinozaur jakiś mały, ale po prostu tak uwielbia tego dinozaura, że cały czas ze sobą go gdzieś ciąga. Jednak wiecie, jak sam wybrał, nie wiem, może tak, no ewidentnie mu się bardzo spodobał. Więc skończyliśmy ten pierwszy cykl, no i zaczęliśmy drugi. Już taki bardziej zaawansowany, już tam mąż mówi, że w pływaczkach yy, dzieciaki są, także już tam zupełnie inaczej to wygląda. Ale w ostatnią niedzielę, no okazało się, że mój mąż jest po tym wyjeździe z pracy przeziębiony. E, więc no, no też no i on nie bardzo chciał, no ja też już stwierdziłam, że to głupi pomysł, żeby on jechał na ten basen. Mogliśmy odwołać i odrobić w innym terminie, ale wiecie, też boję się, że ja i syn się zarazimy i że w przyszłym tygodniu no też nie będzie można jechać na ten basen. No to stwierdziłam, dobra, to jadę, jadę sama z nim. No tylko, że wiecie, że ja tak jakby nawet na początku, jak, jak był ten basen, to ja tylko tak bardziej się przyglądałam. Ja w ogóle tak, no, no koordynacyjnie nie potrafię, wiecie, jak ktoś mi pokazuje jakieś, nie wiem, ruchy, to ja nie potrafię kompletnie tego odwzorować, jak coś złapać, no, no nie wiem, po prostu dla mnie jest to trudne. Więc poszłam z nim na ten basen, no i mówię do tej prowadzącej, wie pani, to zazwyczaj mąż chodzi, ja to tak mm, tylko przyglądałam się, jak coś, on mówi, dobra, ogarniemy. No i ogarnęliśmy, no jakoś tam poszedł nam ten basen, tak jakby robiliśmy te wszystkie ćwiczenia. No ale dla mnie to tak bez szału, no ja po prostu nie lubię takich rzeczy, w sensie, wiecie, to dla mnie to było takie, nie wiem jak to powiedzieć, stresujące, że ja coś źle go złapię, że tu nie potrafię, czy się wody oczywiście trochę napił, ale to chyba zawsze się trochę opiję tej wody na basenie. No ale było okej, daliśmy radę, tam też w szatni z ogarnianiem też było spoko, później tylko z parkingu wyjechać nie mogłam, jakaś pani mi musiała pomagać, bo tak ciasno było. Ale daliśmy radę. Ale yy, też taka ciekawostka, bo pytałam yy, tą panią alergolog, czy my możemy chodzić na basen, skoro on ma A Z S. I ona powiedziała, że spoko, żeby chodzić, tak jakby, żeby wiecie, też nie, nie ograniczać się życiowo, że tak powiem, żeby już, wiecie, wszystko, wszystko ucinać teraz, bo, bo ma alergię i nic nie robimy, siedzimy w domu. Tylko kazała tam nam od razu brać prysznic po tym basenie, w swoich kosmetykach, od razu kremowanie, wiecie, tak troch, trochę inaczej do tego podejść, ale że śmiało. Także nie, nie przestaliśmy i chodzimy dalej. No i to tyle w tym miesiącu z takich rzeczy, co się wydarzyły. No mówię, głównie skupianie na tej rozszerzeniu diety, na tych alergiach, to takie dużo, dużo mi zajęło tak naprawdę czytanie o tym, w ogóle myślenie, zastanawianie się. Teraz też dużo jest planowania z tymi posiłkami, z wprowadzaniem nowych rzeczy, także teraz na przykład jak będziemy właśnie te mleko kozie próbować, no to też nie mogę nic innego w tym samym czasie wprowadzać, żeby było wiadomo, że jak ma jakieś objawy, to żeby było wiadomo, że to jest po tej nowej rzeczy, a nie, że wprowadzam dwie czy trzy rzeczy i później o matko, ale co mu zaszkodziło.
Także mam nadzieję, że marzec będzie już trochę lepszy pod kątem tego rozszerzania diety i że już faktycznie, nie wiem, może wejdziemy w te trzy posiłki, że będę mogła coś więcej kombinować z tych składników, które, które będzie jadł. No ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, więc trzymajcie za nas kciuki. No i to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wysłuchanie. Zapraszam na Instagrama i TikToka Rodzicielskie Polecajki. Cześć, pa!